To jest chyba najpiękniejsza rzecz, jaką zrobiłam podróżniczą, turystyczną. Jedna z naprawdę jest top. Więc jeżeli ktoś się zastanawia, czy warto przyjechać na Santorini, to myślę, że tak. No dla tego samego hike'u. Idziemy dalej. O, zaczynamy nasz dziesięciokilometrowy hike. Jak myślisz, damy radę?
Oczywiście.
<laughs> Nie mamy opcji.
Nie ma rzeczy niemożliwych.
<laughs> No, to są widoki. To jest z Firy do Oi. I idziemy. Taki widok, taki. O. Jak tam dajesz radę, darling?
Whatever.
Hmm.
Wcisnąłbym jakiegoś burgera.
<laughs> Wtedy byłoby ci na pewno łatwiej.
Dzisiaj zjem. Big Tasty.
Co? Oh my...
No co?
Aha, to jest jedna porada, żeby zacząć ten hike albo bardzo rano, to około trzy i pół, cztery godziny trwa, coś w tym stylu, pewnie zależy, jak często się zatrzymuje na zdjęcia i na przerwy. No ale, więc na przykład o ósmej do dwunastej, albo po południu, e, tak jak my, my zaczynamy o siedemnastej trzydzieści zaczęliśmy i chcemy dojść do takiego kościołu na zachód. Mam nadzieję, że zdążymy. Bo jak się robi w środku dnia, to po prostu jest największe słońce, więc najgorzej tak. To są nasze widoki. Jesteśmy na jednej trzeciej chyba. Nie mogę, nie mogę z tych widoków. A tutaj to jest oddzielny hike jeszcze na taką wystającą górę. Pięknie i pięknie.
No to kolejne wesele. Przed nami.
To po prostu jest miejsce na wesela. Wow.
Pokaż wesele. Pokaż.
Dobra. Ktoś bierze ślub. To jest taki widok. Albo mają sesję ślubną może. Ale Tam jest nasza destynacja. Jeszcze trochę mamy przed sobą. Widać takie coś, te klify kaldera to się nazywa. To chyba było uformowane przez wulkan. Tak mi się wydaje, no bo ogólnie na Santorini jest wulkan aktywny, który teraz jest uśpiony. I ten wulkan jest tutaj, można wybrać się na wycieczkę. O wow. Tutaj dosłownie są chmury. Ten hike, przez to, że tu nie ma ludzi, to jest super. Jest taki bardzo serene i spokojny i teraz idziemy wzdłuż natury. To jest naprawdę... O Jezu, aż chce mi się płakać. To jest naprawdę jedna z ładniejszych rzeczy, jaką w życiu widziałam. I, i zrobiłam w sensie. Jeszcze będzie się mieć taką satysfakcję, jak przejdziemy te dziesięć kilometrów z jednego miasta do drugiego. Tam to nawet nie jest Fira, więc jeszcze dalej zaczęliśmy. No. Naprawdę, to jest must. I, i w, w ogóle jeżeli się zastanawia nad Santorini lub inną wyspą, to ze względu na ten hike jest warto przyjechać na Santorini. Naprawdę, ale super. O matko, naprawdę mega super. Wow. O, futerko.
Mini santoriński bukiet. Sam zerwałem w Santorini dla ciebie. Jest trochę mały, ale ma różne wariacje kwiatków lokalnych dla Santorini.
Dziękuję. Dziękuję, futerko, to takie kochane.
To zrobię ci teraz zdjęcie.
Nasza tradycja bukie, mini bukieciki już się zrobiła tradycją, że dostałam trz-, w trzech miejscach różnych.
Hmm.
Futerko już się poddało, łapie stopa. Była część drogi dosyć śliska, więc na pewno to nie jest na klapki i z takimi kamieniami fajnymi. Teraz jest część, że idziemy ulicą. A, futerko mi da kolejny kwiatek? No, dziękuję.
Też ładne, co?
Też można zobaczyć różnorodność przyrodniczą podczas tego hajku, taką skałę i jakieś roślinki. O, już zaczyna się zachód powoli. A tutaj są jakieś skały, tak.
Wow, jak czerwone. O, czerwona lawa.
Czerwone wulkaniczne może, czy coś.
To tylko wezmę od ciebie.
Kolejne. Natura, jakaś czarna ziemia i takie, nie wiem, wulkaniczne. Czwarty ślub, tam mają sesję zdjęciową, a tutaj mają stolik z takim widokiem.
Tam z tyłu za tobą, zobacz.
Bo teraz jesteśmy po prostu na jakimś... na polach, na stepach. Więc po drodze tutaj jest taki kościół. I to jest miejsce, z którego można zobaczyć ładny zachód słońca. To jest nasz widok zachodu. Bo to jest pięknie. Tam jest lusterko, a tam jest Ija. Nasz ostatni przystanek, nasza destynacja. Jeszcze około osiem godzin nam zostało z tego miejsca. Zostało nam dziewiętnaście minut. O Jezu, teraz jest już zimno, więc warto jest wziąć jakąś kurtkę, bo no jest zimno i wieje wiatr. Specjalnie dotarliśmy do Oia. I jak?
Wspaniale. Polecam ten hike każdemu.
Naprawdę było super. Um, no i zajęło nam to, które jest dwudziesta czterdzieści pięć, czyli trzy godziny.
Hmm.
Trzy godziny, tylko że my się zatrzymywaliśmy ciągle, raczej bardzo często i bardzo, bardzo dużo razy. Więc myślę, że jakby się w ogóle nie zatrzymywać, to w dwie i pół godziny, albo nawet szybciej.
A tam wyłania się Fira. O, o.
Tam. Za tą górką pierwszą jest druga i tam jest Fira.
<laughs> Nie mogę trafić. O, tam. No, skończyliśmy nasz hike w Oi i teraz i. I teraz jedziemy do Firy. Autobusem. Bilet kosztuje euro osiemdziesiąt za osobę. I trwa to dwadzieścia pięć minut. I to jest taki autokar tak naprawdę, to nie jest autobus i się spóźnia. To są wszystkie info.
A taksówką jeszcze można powiedzieć, ile by kosztowało.
A tak, taksówką też można dojechać i to wtedy jest za trzydzieści euro.
Ale my jesteśmy zbyt cheapo, żeby kupić taksówkę za trzydzieści euro. Za trzydzieści euro można mieć dobry posiłek dla dwóch osób, więc...
Tak. Tak.
A jedzie się tak samo długo praktycznie, więc...
Pewnie tak. Tylko się nie czeka. No ale... A i ostatni autobus jest o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt, no ale był o dwudziestej drugiej pięć jakoś. No ale o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt i warto też zadzwonić, bo podobno te czasy odjazdu autobusów się zmieniają, więc jest jakiś numer, który będzie tutaj. Super dzień.
Super.